Siemanko, to jest filmik, no, jeden minutowy, ale na razie jeszcze nie wiem, jak się nagrywa, no, z gier, bo jestem początkującym, ale wiecie, będzie z Pokemonów. Mam już fajne Hypno, Hypno, Jynx, parę takich dobrych Pokemonów, ale o równej minucie ja właśnie kończę. No, ja to sobie oglądam, będę zaraz i no, tak to jest, więc nie wiem, kiedy będę nagrywać jakieś gry. No, wiecie, o co mi chodzi. A ja teraz kończę, tylko drugą minutę i